Yo, yo, zagramy sobie w Parachute. Parachute. <laughs> Zagramy w grę, która przypomina mi granie w gry, które tam gdzieś tam kiedyś się miało, kupowało się na bazarze i tłukło się. Left, right tylko i łapiemy. Tylko przyciszę. Jeszcze pewnie by... Ło. <laughs> Dobra. Bo... Dobra. Na pewno to się nagrywa dość głośno. Mam pięć, sześć. Mm-hmm. Ło. dziewięć. Zobaczymy, o co chodzi z tym rekinem tutaj. To są skuchy najprawdopodobniej, tylko jeszcze nie wiem, ile mam tych, ile mogę mieć tych skuch. Niektórzy z was nie wiedzą, że kiedyś to była jedyna rozrywka tego typu gry. Mianowicie jajeczka, samochodziki. Jak ktoś był szczęściarzem, to miał samochodziki. Och. Druga skucha. Trzecia skucha. Game over. To nawet za pierwszym razem miałem więcej. Ale jaja. No dobra, to jeszcze raz. Z manualnymi przyciskami było chyba deko lepiej. No ale pierwsza gra była na test. Teraz spróbuję pobić ten rekord czterdzieści trzy. No, trzeba się skupić, żeby mieć dobry wynik. <laughs> Dobra, siedemnaście już. I na razie bez skuchy.
Ty, jeden chyba mi wpadł do wody i nie było skuchy. Ale jaja. Dobra. Ale na pewno pobiję ten rekord. <laughs> No oby. Dobra, rekord padł. pięćdziesiąt sześć. No cóż, myślę, że kilka prób i pobiłbym ten rekord. No ale ten filmik nie miał na celu jakiegokolwiek, nie wiem, ugrywania tysiąc czy nie wiadomo ile. Chciałem wam tylko pokazać tę grę. Jeżeli chcecie spróbować, to zapraszam. Nara.